Tylko kobiety wiedzą, jak to jest pomiędzy czuć się za bardzo i niewystarczającą w tym samym momencie. Ta sprzeczność to nie jest kolejna wada fabryczna w kobietach. To jest jak siniak pozostawiony przez świat. Kobietom, które ciągle podważają siebie. To jest prawda, której nikt ci nie mówi. Ta część ciebie, kiedy niby jesteś za bardzo, to moment, kiedy w końcu jesteś sobą, żyjesz najpełniej, masz odwagę mówić nie, a twoja energia wypełnia cały pokój. Za bardzo, czyli zbyt intensywna, za głośna, za twarda. To komplement, którego boisz się przyjąć. Jednocześnie część ciebie czuje się niewystarczająca, niedokochana, niedowartościowana. I z tyłu głowy ten stary program. Gdybym była młodsza, szczuplejsza, lepsza, to wtedy. Tylko że to jest kłamstwo. To echo braku miłości i wsparcia. Jak to zrozumiesz, to jest to moment zwrotny w twoim życiu. Nie masz żadnej skazy. To jest moment, w którym przestajesz przepraszać za to, że zajmujesz miejsce przy stole. I jesteś gotowa na taką siebie? Napisz mi, jak jest u ciebie.